Dzień dobry, witam serdecznie. Znajdujemy się w Zakładzie Opiekuńczo-Leczniczym w Głubczycach. Szanowni Państwo, w ostatnich dniach Zakład Opiekuńczo-Leczniczy w Głubczycach w ramach projektu unijnego pozyskał sprzęt dla tutejszego zakładu. W ramach tego projektu pozyskaliśmy mnóstwo sprzętu medycznego, między innymi koncentratory, defibrylator, ssaki, materace przeciwodleżynowe. Jest to sprzęt niezmiernie ważny w zakładzie opiekuńczo-leczniczym. Pozwala on na poprawę jakości świadczonych usług, a tym samym poprawę pobytu naszych pacjentów i skuteczność leczenia w tutejszym zakładzie. Zapraszam Państwa do zakładu opiekuńczo-leczniczego i pokażę, zaprezentuję ten sprzęt, który otrzymaliśmy w ramach projektu unijnego. Szanowni Państwo, materace przeciwodleżynowe, które otrzymaliśmy w ilości 15 sztuk, są niezmiernie ważne w opiece długoterminowej. Dla pacjentów, którzy przebywają w łóżku, pozwalają na zapobieganie odleżynom, zmianę pozycji, nie dopuszczają do powikłań natury takiej zmian skórnych. Następnym sprzętem, który otrzymaliśmy w ramach projektu unijnego, jest sprzęt do monitorowania podstawowych czynności życiowych, takich jak ciśnienie krwi, tętno, saturacja. Kolejny sprzęt, szanowni Państwo, to są koncentratory, które niezmiernie ważne są u pacjentów, którzy wymagają tlenoterapii. Tego sprzętu koncentratorów otrzymaliśmy 8 sztuk. Kolejnym sprzętem, który pozyskaliśmy w ramach projektu unijnego, jest aparat EKG, czyli elektrokardiogram. On jest niezmiernie ważny u pacjentów, u których należy wykonywać zapis EKG, czyli zapis pracy serca. Tego sprzętu otrzymaliśmy w ilości 3 sztuk. Oczywiście też ta ilość sztuk będzie rozdysponowana na 2 piętra tutejszego ZOL-u. Przypominam, że ZOL zajmuje trzecie i czwarte piętro tutejszego szpitala. I bardzo ważny sprzęt to jest defibrylator. Defibrylator, który pozwala także na monitorowanie podstawowych czynności, czyli zapis EKG oraz w przypadku konieczności defibrylacji, jak najbardziej okaże się skuteczne.
Szanowni Państwo, ja tutaj wspomniałem o sprzęcie do monitorowania podstawowych czynności życiowych. Ten akurat, który Państwo widzicie, to jest pozyskany w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Natomiast ten z projektu unijnego, który uzyskaliśmy w ubiegłym tygodniu, znajduje się na sali chorych, ale on jest dokładnie taki sam jak ten sprzęt. W ramach projektu unijnego, o którym opowiadam cały czas, dokonaliśmy też modernizacji czwartego piętra w zakładzie opiekuńczo-leczniczym. Mam tu na uwadze umywalki, które są dostosowane do potrzeb naszych pacjentów. Są to umywalki, jak Państwo widzicie, specjalnie wyprofilowane oraz bateria jest na fotokomórkę, co pozwala na takie komfortowe użytkowanie ich przez naszych pacjentów. W ramach też tej modernizacji dokonaliśmy wymiany fartucha wokół umywalek. Chciałem tutaj powiedzieć, że umywalki zostały wymienione we wszystkich salach chorych na czwartym piętrze tutejszego zakładu opiekuńczo-leczniczego. W ramach modernizacji, o której wcześniej wspomniałem, dokonano też wymiany wszystkich drzwi na czwartym piętrze zakładu opiekuńczo-leczniczego w Głubczycach, co też Państwo widzicie aktualnie. Szanowni Państwo, miałem przyjemność zaprezentować projekt, który aktualnie realizowany jest w tutejszym zakładzie opiekuńczo-leczniczym w Głubczycach. Na dzień dzisiejszy dokonaliśmy modernizacji, jak i wymiany sprzętu, ale to jest nie koniec. W najbliższym czasie będzie też dalsze etapy tego projektu będą się odbywały. Będzie zakupowany kolejny sprzęt, będą to wózki inwalidzkie, będą to chodziki, będą to podnośniki, będą to wózki kąpielowe. Tak więc w najbliższym czasie jeszcze się będzie toczyło. Będą też wymieniane szafki na trzecim piętrze, szafki przyłóżkowe na trzecim piętrze tutejszego ZOL-u. Chciałem powiedzieć, że projekt nazywa się projekt unijny. Jego nazwa brzmi Podniesienie skuteczności i wydajności leczenia pacjentów w zakładzie opiekuńczo-leczniczym w Głubczycach poprzez modernizację i doposażenie. Wartość tego projektu to jest ponad 900 tysięcy, 929 tysięcy i oczywiście wkład tutejszego SPZOZ-u to jest 15%. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do widzenia.